czternaście dziesięć? No nie gadaj. No i nie gadaj, że jest wyciszony W O D. Naprawdę?
Oh shit, man.
Stary, co muzykę puszcza i się wyciszają wody.
I'm just saying. I'm just saying. We'll play it later. But this is a banger.
Na YouTubie też jest? Czekajcie, jeżeli jest na YouTubie, to będzie lepiej. Czy on się nazywa yy, Reignex? Dobra, czekajcie, postchamp. Reignex World Record. O, jest, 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 jest.
Uh,
Okej, okej, okej.
all right. Um, what's up? It's Rain here. I, uh, I just got world record earlier today.
Nie zaliczą tego, Zaszka tłumaczył. Czemu?
Um, this is the run.
Czemu nie zaliczą?
I'm just gonna talk over it and commentate what happened and, uh, why it went well and why it world recorded. 'Cause I listened to like a bunch of D M C A music on the thing, on the stream, so I'm just gonna swerve that.
Serio nie zaliczą? Dlaczego?
All right, so right now you're looking at, um, <laughs>
Czy on tutaj jest... Dobra, byku, słuchaj. <laughs> Już wolę tak. Bo po prostu wyciszony i opowiada. Zobaczymy po prostu tego rana. Używał jakiegoś moda, który od pięciu dni jest zakazany.
when's the playlist drop? World record. It drops when I world record.
Zaliczyli już mu?
How about American Boy? American Boy's gonna have to wait.
Chyba zaliczone już jest? Nie, no to co, to, co jest z D M C A chat jest wymiotowane, no to już trudno. Czyli chłop robi jaką taktykę? Dobra, analiza, widzowie, bo jesteśmy inteligentnymi ludźmi, tak? Trochę, trochę inteligentnymi.
You already know, Squid, I got you, bro.
Mm. Czyli chłop ma wioskę, czyli moja taktyka, no nie?
By nie opluł, Ewron Bless, pozdro B.
Pixel, dzień dobry, pozdro! Nie oplułem, nie oplułem. Tobiasz nawet skomentował. Nice, jest nawet Tobiasz.
Oh, you do predictions? You go for it, bro. I have, I mean, last year, I don't regularly have mods watching, but now I have a few sometimes, so just run predictions if you want.
Ale ma skina, <laughs> stary, co ma za skina.
Just go for it, dude.
Okej, czy jest na pustyni?
Let people lose their fucking channel points and become addicted.
To jakiś randomowy ten seed. On zrobił tu czternaście minut, to sam musiał zrobić. Jest wioska.
I need lava pool. I need a lava pool. Where's my fucking lava pool?
Tu, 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 tu. Hmm. Ewron, ocenka PogChampa. Poka, poka, poka PogChampa.
All right, this has to give me seven iron or at least three iron or at least four iron. Somewhere around there.
O Jezus Maria, mogłem tego nie robić.
Or maybe an iron pick. Something else.
Okay, four iron, I'll take that.
Cztery żelaza. Ej, ten seed jest jakiś randomowy. Ja myślałem, że to jest jakiś god seed. Ale pewnie będzie god seedem, prawda?
Um,
Żelazny kill off, poggers. Pewnie Nether jest jakiś O P as fuck. Dobra. Ktoś jakiś turbo chyba szybki nie jest, no nie? Ewron, ciekawe, jaki rekord będzie za pięć lat. Pewnie się Minecraft całkowicie zmieni, no nie? Jakieś nowe mechaniki będą i tak dalej. Teraz w ogóle ludzie robią te Ocean Straty, to jest chyba jakoś mega O P. Okej. Dwie minuty. Albo już nie będzie Minecrafta? Pewnie tak, pewnie zniknie ze świata. Okej. Kombinak, wiesz co, jeszcze nie wiem, ale w ogóle spoko pomysł, żeby zrobić właśnie, ja to na YouTube mówiłem, żeby zrobić streama ze wszystkich eventów Fortnite.
I need to
Bo teraz yy, Epic odblokowało modowanie gry, można ściągnąć każdą wersję gry i zobaczyć sobie każdy event. Po prostu jeszcze raz w grze. Actually pog pomysł. Żeby zrobić sobie taki dzień eventów.
I need to fucking walk right now.
Od samego początku do tego.
Wait, I don't even know what the prediction is.
Tylko będę musiał ściągnąć jakieś piętnaście wersji gry.
I'm just gonna play like normal.
Ale można, ale można, no, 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 no. Koncert Travisa.
Don't look, okay. <laughs> Um, like a W.
To byłoby fajne.
When they say don't look, that makes me <laughs> fucking wonder.
Mapa z czwartego sezonu. O właśnie, w ogóle stara mapa. Dobra, koleś bierze sobie gravelek. Pepo Happy. Gravelek. Trzy minuty. Uuu, mam portal. That's huge. I dwa złota.
Dude, I don't see anything. Okay, where's the chest?
Hmm. Dwa bloki, Pepo G. Tu skrzynka pewnie jest, no nie?
Wait.
Nie zespawnowało mu się?
I think this might have taken the chest spawn, maybe.
Dziwne są te wszystkie struktury. O, jest.
Never mind. Oh my god.
Dwa, trzy obsydianu. Poggers.
Wait.
Stary wszedł do portalu. Big Pog. Czwarta minuta. I Kamerku, dziękuję bardzo.
Wait, what, what the fuck was the bed?
Szalom. Kamilku kochaniutki, to już trzy miesiące.
Okay.
Dziękuję. Podpiszesz profilek dodając bluszhuga czy coś co z proszę, pozdrawiam cieplutko.
<laughs> Nie no, nie mogę.
Fortress.
Forteca, Big Pog.
To on chyba musi jakoś mega dobrze trade'y mieć, no nie? Skoro to jest cztery... Czas, jeszcze za dziesięć minut kończy rana. Jak samopoczucie, Kamil?
Um, I think I make this. Oh, I don't make that.
Dobrze.
Oh shit, that was pretty nuts.
Uuu! Pog! Stary, co łódką robi? Jezu, jak na takim fowie <laughs> można grać? Znaczy, chłop ma takiego fowa chyba, żeby więcej widzieć, prawda?
When are you going to practice Portals for three hours? Soon. Um, I don't think there's anything in that direction.
Pokazał wcześniej tego moda. Tu, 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 tu. Okej, chłop przechodzi jakoś tam. Ta forteca jest w kiepskim momencie. Ja mam fowa sześćdziesiąt siedem. Powiem tak, taki lepszy fow niż fow Tobiasza. Fow Tobiasza to jest jak, jakaś, jak, jakiś widok ryby normalnie, no nie?
Alright, I think this is the way to nope, low Twitch.
Takie wiesz, oczy, takie, wszystko jest takie spłaszczone jakieś, nie, nie wiem jak to opisać.
I don't see anything over there, so... Damn, speed bridging on Quake Pro is not good for your health.
F- najlepszy fow to jest chyba dziewięćdziesiąt po prostu, no nie?
I guess I go this way.
A fow Tobiasza to sześćdziesiąt siedem.
I didn't want to go this way, but...
No właśnie. To jest przewalony fowik.
Oh, I should have gone this way. I should have gone this way, man.
O.
Alright, it's fine.
Dobra, forteca piąta minuta to jest chyba pog, ale to nie jest jakiś turbo...
It's fucking fine.
Patrz i bastion od razu, nie no, fajny seedzik. No ale wiadomo, jak to jest rekord świata, to musi być dobry seedzik, no nie? Dobra, dobra. Kopanko. Ja mam sześćdziesiąt. Jezus Maria. Psychopaci. Dobudóweczka jest robiona tak o. Co to jest za skin? To jest jakiś pies czarny?
I need you later.
Typ za osiem minut grę kończy, a dopiero do fortecy wchodzi.
Cześć Gruby.
No!
Cześć czat. Życzę wszystkim miłego wieczorku z uśmiechem na buzi blusz hukka C K C K C trzy.
Mati, dziękuję bardzo! Bluszhuk.
Dzięki za suba.
Dobra.
Cześć Kamilek, coś mnie ominęło, bo dopiero
Tradowanko.
Oh, I want to do that
przyszedłem i jakie plany na streamka.
Dzień dobry, Mati.
Mam nadzieję, że tym razem nie oplujesz peposzy.
Wiesz co? Czemu każdy mówi o pluciu? Nie no, nie mogę, widzowie.
Dzięki za suba.
dziesięć lat pokham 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 pokham.
Budzian. Pomylił psa z misiem? To jest O P, co robi. Pa, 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 pa. Zrobi Muzyka, widzowie. Odpalimy swoją. <laughs> Bo tutaj jakaś muzyka D M C A chyba wjeżdża, bo mu się wyciszył W O T. Chłop robi blind travel. Okej. Jeszcze jedna pałka, nie? Ma sześć. Czy stwierdzi, że fuck it? Nie. Nie dostał chyba, no nie? I tak wchodzi. Dziesiąta minuta, widzowie. Ho. Okej, zbiera drzewo. Nie, nie dostał, sześć ma. No a to jest dwanaście, no nie? Czyli tak na styk.
Okej, tam. To teraz mu nie może pęknąć chyba, no nie? Czy pękła mu? O, nie pękła, dobra, dobra. Ale chłop ma dużo pereł, no nie? Żeby się teleportować. Okej. Ciekawe, czy mu się uda bez kitu. Czad, obstawianie. <laughs> Czy staremu się uda? O, ida- ja pierdzielę, tepnął się idealnie. No way. Chłop za trzy minuty skończy grę, no ale jak się chłop tepnął idealnie. Teraz sobie chunki bierze i to jest ten obok pewnie chunk. Okej, okej, okej. Nie uda się mu. O, jeszcze idzie jeden chunk dalej. Pewnie jest mądrzejszy ode mnie. Pewnie, na pewno. Czad, on zaraz kończy grę. What do you even mean? Dobra. Jeszcze się musi przekopać przez góry, no nie? Ale muzyka. Tutaj to musi być Dream Music. <laughs> Ja pierdzielę. Ta muzyka to już jest... <laughs> No czad, come on. Okej. Chłop przechodzi. Chillek, chillek. Okej, okej, okej. Tutaj. Ale zesrana forteca. Ty, on jeszcze musi znaleźć portal. Wraca się. Ty, co jest? On zaraz kończy ten run, halo? Jezus, te fortece, czat. Okej, schodzi na dół. Okej. Żadnego oka nie było, czat. No to powiem tak. Chłop rzucił cztery perły. Mi na cztery perły pękły trzy. <laughs> Ale ja i tak bym tak nie grał jak on, no nie, ale... Dwa Dragon Race'y przewalone przez pęknięte perły. Idealne perły. Łóżeczka teraz. Okej, okej. Każdy robi z tym obsydianem teraz, no nie? Tą taktykę. Siup, siup. Teraz ucieka na górę, żeby smok chyba szybciej zleciał, no nie? Okej, okej. Czy będzie jeszcze budował do góry? Jeszcze buduje do góry. Monka S!
Kurde, jaki to jest ten? Fire rezik rzucony tak o. Ten smok to też szmata. Skąd oni wiedzą, że on w ogóle będzie purge'ował na środek? Bo oni czasami już przy wieży wiedzą, że będzie. BAM! Damn! Damn! Big Pog! Big Pog! czternaście minut! czternaście dziesięć. Let's go!